Witam serdecznie Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku. Po sukcesie ostatniego odcinka, gdzie padł rekord łącznej wygranej odcinka kanału mojego sto sześćdziesiąt złotych w trzech zdrapkach. W Paradiso była stuwa, w Super Liniach trzydzieści i Ekstra Liniach trzydzieści. Postanowiłem dzisiaj znowu zakupić Paradiso i Ekstra Linię, przy czym jedna zdrapka Ekstra Linie jest od mojego kolegi Zbyszka, zdrapka z numerem szóstym. Ja Ci, Zbyszku, bardzo dziękuję, bo zdrapką, którą mi podarowałeś jakiś czas temu, która była na odcinku, przyniosła wygraną pięćdziesiąt złotych. A ile będzie dzisiaj, to się okaże. Napiszcie coś miłego dla Zbyszka w komentarzu. Ja Ci bardzo, Zbyszku, dziękuję za tą zdrapkę i od tej zdrapki sobie dzisiaj zaczniemy. A ja, drogi widzu, dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze, łapki uniesione w górę i subskrypcje. I zachęcam do subskrypcji, bo jak widzicie, rozkręca się kanał z coraz wyższymi wygranymi. A zaczniemy właśnie od tej zdrapki z numerem szóstym. Tutaj tworzy nam się jedna linia. Dosyć wcześnie się utworzyła. Słonik dodrapuję. Postanowiłem kilka symboli jeszcze dodrapać, żeby to aż tak bardzo długo nie trwało, bo ja nie jestem jakimś demonem prędkości w drapaniu. I drapię kolejny symbol. Także trzymajcie kciuki za tą zdrapkę. A co się uda, to zobaczymy. Mamy symbol rolek. Ulubiony mój symbol w tej zdrapce. Kiedyś była cytryna najmniej ulubionym, ale to się zmieniło. Pogodziliśmy się. Dobrze, czy mamy jeszcze gdzieś rolki? Sprawdzam, rolek nie ma. <clears throat> Ja wydrapuję po jednym symbolu, bo tak mi jest lepiej. I może będzie mniej przegapionych. Mamy symbol piłki. Piłka jest w jednym miejscu, w drugim, w trzecim, czwartym oraz piątym. No to piłek troszkę było. Kolejny symbol to jest symbol sakwy. Sakwa, czy gdzieś jest sakwa? Tak, sakwa jest w tym miejscu, jest jedna i tylko jest jedna. Kolejny symbol to jest diament. Diamencik jest w tym miejscu, również w tym. I czy jeszcze gdzieś jest? Tak, jeszcze jest w tym miejscu. I tak, tutaj, dobrze widzicie, też zauważyłem. Sześć symboli do końca, symbol tęczy. Czy uda się powtórzyć sukces poprzedniego odcinka? Mam nadzieję, no ale sto sześćdziesiąt złotych musiało być, nawet sto siedemdziesiąt złotych, żeby był nowy rekord. To już jest coś. A mamy kolejny symbol, to są, to jest rower. Rowera nie ma. Czyżby była tylko jedna linia w tej zdrapce? O, mamy cytrynę, zobaczymy, czy ona tutaj coś podziała. No na razie nic nie podziałała, ale też występuje i to już trzy, czterokrotnie, nawet pięciokrotnie.
Trzy symbole do końca. Mamy symbol lodów. Lody są tutaj, tutaj i więcej lodów nie ma. Tu nam się coś już ukazało. To mamy symbol podkowy. Mamy, widzę podkowy tutaj przynajmniej dwie. Również tutaj jest podkowa. I tutaj. I ostatni symbol to są, to jest czapka. Czapka jest jedna, druga, tutaj trzecia, nic nie tworzy, czwarta, czyli mamy jedną linię. Zobaczymy, co w zdrapce od Zbyszka będzie, jaka będzie wygrana i właśnie ją sprawdzam. Mamy dziesięć złotych. No nie jest to tyle, co było kiedyś, jak mi ją podarował, ale dziękuję jeszcze raz. Dycha piechotą nie chodzi, a zdrapka była z numerem szóstym, tak jak już mówiłem. Nie ma co teraz przedłużać. I mamy zdrapkę Paradiso. Zobaczymy, co tutaj uda się wydrapać. A udało się już na pewno wydrapać dwadzieścia złotych, bo tutaj mamy palmę i palma nam otwiera właśnie tą jedną linię, która prowadzi do dwudziestu złotych. I ja właśnie teraz z Państwem tutaj dodrapałem. Więcej palmy nie ma. Dwa symbole do końca. Mamy symbol piłki. Czy piłka nam coś otwiera? Nie otwiera, ale jest. Znaczy no zawsze jest, ale jest jedna. I więcej piłek nie widzę. I ostatni symbol. Czy będzie coś więcej? To mamy gadki, shorty. Shorty są w tym miejscu, również w tym miejscu. I więcej shortów nie ma. No ale mamy dwadzieścia złotych. No dwadzieścia złotych, a nie dziesięć. A kontrolne to G razy trzy. Mam nadzieję, że niczego nie przegapiłem. No bo ta zdrapka nie tylko mi czasem stwarza jakieś problemy. Jest kolorowa, także tutaj można oczopląsu dostać. Dobra, dobra, no to mamy dwadzieścia złotych w zdrapce Paradiso z numerem piątym, jeżeli nie mówiłem. I została nam jeszcze jedna zdrapka. Zdrapka Extralinie z numerem dwudziestym piątym. Ostatnia z paczki, jest już jedna utworzona linia. W pierwszym miejscu, na pierwszym miejscu, a symbol czapki ją otwiera. I właśnie w tym momencie dodrapuję tą czapkę i drapię już kolejny symbol, a kolejny symbol to jest parasol. Parasola nie widzę. Następnie mamy wiatrak. Teraz wiatraki niepotrzebne, bo temperatura jest jaka jest, aczkolwiek mrozów nie ma.
Mamy wiatraków, jest trochę, jest, jest, jest. Tutaj jest kolejny wiatrak. I jeszcze, nie, o, kwiatuszek zdrapałem prawie że cały, ale to będę pamiętał chyba. Dobra, cztery, nie, sześć symboli do końca, nie cztery. Mamy symbol serca, jest w tym miejscu, bo próbuję szybko i tak jak szybko, to widzicie, raz coś tam narozrabiam. Pięć symboli do końca. Mamy symbol słonia, czy symbol słonia jest jeden, drugi oraz trzeci. Aha, i tu jest jeszcze czwarty. Dobra. Cztery symbole nam pozostały. Jest kwiatuszek, to dobrze, że jest kwiatuszek, będzie mi trochę łatwiej. Czy kwiatuszek coś tutaj utworzy? Nic nie otwiera, ale też nic nie zabiera. I jeszcze jest tutaj. No cytryno, proszę cię, pojaw się. Tu były jeszcze kości, widzę, że przegapiłem, ale, ale, ale je dostrzegłem teraz. I mamy symbol diamentu, diamentku pięknego, który jest raz, dwa, trzy. O, biedronki by się przydały. Były biedronki, to by było linii wysyp. Ale jeszcze są balony chyba tutaj gdzieś przegapiłem, czy mi się, czy oczopląsu już dostaję. Tak, widzę, że są balony jeszcze. No, to dobrze, że znalazłem. I dwa symbole do końca. To jest symbol łodzi. Czy łódź gdzieś występuje? Jest łódź w tym miejscu. I ostatni symbol to jest symbol motylka. I czy mamy gdzieś motylka? Nie, motylka nie mamy. A więc sprawdzamy wysokość wygranej. W zdrapce z Ekstralinie z numerem dwudziestym piątym, a wygrana to jest dziesięć złotych. Także rekord niepobity, nawet mu daleko. No, a nie, przepraszam, jest dwadzieścia złotych. Czyli są gdzieś dwie linie, czyli znowu przegapiłem. Tu było, tu była dyszka. Spróbuję odnaleźć cytrynę. Nie, czy był gdzieś leżak? Leżaka, nie, cytryna, biedronka to nie mogło być. Rowerka nie było. Czapa? Tak, czapkę przegapiłem, ale dobrze, że znalazłem czapkę. No to czyli, czyli bardzo dobrze jednak, czyli bardzo dobrze. Zaskoczenie. Ja teraz te wszystkie zdrapki dla Was tutaj pokażę. Także rezultat jest bardzo, znaczy bardzo, no fajny po prostu, tak? No bo nie zwroty.
Same, właściwie tylko jeden zwrot, a w tych zdrapkach dużo więcej. Także drogi widzu, ja bardzo dziękuję za oglądnięcie dzisiejszego odcinka. Zachęcam do subskrypcji kanału. I co? Słyszymy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.